Już za chwilę rozpoczynamy drugą połowę półfinału Topligi Polskiej Ligi Futbolu Amerykańskiego. Panthers Wrocław demolują Warsaw Eagles trzydzieści pięć do zera. Reguła litości, czyli niezatrzymywanie zegara w żadnym momencie, już działa od końcówki drugiej kwarty. Dla Panthers dwa przyłożenia Patryk Matkowski, jedno Adam Skakowski, Adam Góralski dołożył oraz Timothy Morowik, który poza trzema asystami do swoich skrzydłowych także sam indywidualnie biegł w pole punktowe. Pierwsza akcja po prostu w drugiej połowie. Ezekiel Gramasz potężnie uderzony na linii osiemnastego yarda. To musiało boleć. Z numerem ósmym Hubert Ogrodowczyk potężnie zatrzymał Ezekiela Grahama. Dużo dzieje się także na drugim stadionie topligowym w Białymstoku. Seahawks prowadzą po trzech kwartach dwadzieścia osiem do dwudziestu. Będzie się jeszcze bardzo dużo działo w stolicy Podlasia. No, przypuszczam, że jednak trochę więcej będzie emocji w Białymstoku niż tutaj we Wrocławiu. Pierwsza próba, dziesięć yardów dla, do przejścia dla Warsaw Eagles. Karol Żak, dobry snap, od razu podanie na skrzydłach, blisko, blisko przechwytu Grzegorz Lary, to byłoby jego drugie interception w tym spotkaniu. Jedno już zanotował, swoje zrobił także Deanti Antek Battle. Saki na koncie Roberta Rosołka, Szymona Adamczyka. Po stronie Eagles wygląda to trochę gorzej, ale brakuje między innymi Konrada Paszkiewicza, który nie przyjechał z drużyną do Wrocławia. Z kolei dziś w barwach Panthers nie występuje inny bardzo dobry zawodnik oraz reprezentant kraju Krzysztof Wis. Druga próba, dziesięć yardów do przejścia. Kolejna akcja biegowa, Ezekiel Graham zatrzymany przed linią wznowienia akcji. Duet Szymon Adamczyk, Robert Rosołek. Będzie trzecia próba i zbyt dużego wyboru tutaj no, no nie ma. Będzie próba, no myślę, że jednak próba podaniowa. Gra, przypuszczam później też ewentualnie w czwartej próbie Eagles nie mają już nic do stracenia, bo tu naprawdę już nie ma kompletnie żadnego znaczenia, czy ewentualnie przegraliby zero do pięćdziesięciu, czy jednak nadal walczymy o zdobycie jak największej liczby punktów i właśnie tak powinna wyglądać gra Eagles na całego. Nie mają kompletnie nic do stracenia.
Karol Żak pośliznął się na murawie i to kosztowało go ułamek sekundy. Niepewnie trzymał się na nogach i Robert Rosołek notuje drugi sak w tym spotkaniu. No, będzie czwarta próba i do przejścia trzynaście czternaście yardów blisko własnego pola punktowego. Rosu dokłada kolejne saki do swoich tegorocznych statystyk. Już piąte i szóste zatrzymanie rozgrywającego przed linią wznowienia akcji. I teraz pytanie, czy tu będzie odkopnięcie, czy jednak fake, jednak odkopnięcie Dariana Lindsaya. O, D N T Battle po raz kolejny nie próbował akcji powrotnej, ale Panthers Wrocław rozpoczną serię ofensywną z okolicy połowy boiska. trzydzieści pięć do zera dla Panthers Wrocław. Zdecydowana przewaga wrocławian. Są już spokojni. I zobaczymy, co tym razem wymyśli Timothy Morowik. Po raz kolejny ustawienie z czterema skrzydłowymi. Morowik, akcja biegowa, ucieka przed liniowymi defensywnymi i blisko pierwszej próby. osiem yardów zdobytych przez Timothy'ego Morowika. Stadion Olimpijski to arena zmagań Igrzysk Sportów Nieolimpijskich The World Games dwa tysiące siedemnaście. Mecze futbolu amerykańskiego już dwudziestego drugiego i dwudziestego czwartego lipca tutaj na tym stadionie. Adam Skakowski. Jest pierwsza próba! Z wielkim trudem, ale zdobył ten potrzebny yard do pierwszej próby. Uzyskał nawet dwa yardy. Było widać w tym biegu, że zwolnił, poczekał ten ułamek sekundy, który pozwolił mu przepchnąć się do przodu i zrobił wszystko to do... No, zrobił to, co do niego w tym momencie należało, czyli nie chodziło o zdobycie jakichś trzydziestu, nawet czterdziestu yardów, tylko o przesunięcie znacznika. Kolejna pierwsza próba dla Panthers Wrocław. Morowik do Matkowskiego. Piłka jest niezłapana, jeszcze mocno uderzony przez Antoniego Omondiego Patryk Matkowski. Matka musiał odczuć to uderzenie, ale jest twardy, pozostanie na boisku skrzydłowy Panter. Bierze tutaj kilka oddechów, widzę, że rozmawia z trenerem Nickiem Johansenem, czy może grać dalej, ale spokojnie. No, to uderzenie Antoniego Omondiego musiało być bolesne. Antoni Omondi, który od dawna jest też w kręgu zainteresowań Panthers Wrocław i zmiany ewentualnie barw klubowych przez tego zawodnika. Konrad Starszewski, bieg na zewnątrz, szybko zatrzymany i będzie trzecia próba i dziewięć yardów do przejścia. Takiej sytuacji w tym meczu jeszcze nie było.
Teraz schodzi z, jednak z boiska Patryk Matkowski. Pojawia się Bartek Dziedzic. Jest akcja biegowa, Skakowski! Powstrzymany w ostatniej chwili, pociągnięty od tyłu za koszulkę. No jak struś pędzi wiatr, prawie wyrwał się wszystkim obrońcom Warsaw Eagles Adam Skakowski. Niezwykłe przyspieszenie ma ten młody zawodnik, odkrycie tego sezonu, debiutant w Toplidze, zawodnik, który już na szczeblach juniorskich zdobywał medale Mistrzostw Polski z Panthers, statuetki M V P dla najlepszego zawodnika i pomimo kilka lat temu przeprowadzonej rekonstrukcji kolana, Skakowski prezentuje się doskonale. Teraz Morowik wyrywa się dwóm zawodnikom Eagles i to jest niesamowite, w końcu zatrzymany przez trzeciego jest sack. W końcu Warsaw Eagles mocniej przycisnęli. Tomasz Melaniuk zanotował sack dla Orłów i będzie druga próba, trzynaście yardów do pokonania. Ale i tak to, co robi Morowik, jest naprawdę godne no, jak największego szacunku. Powinien już co najmniej dwukrotnie leżeć w tej akcji. Dopiero trzeci zawodnik zdołał powalić amerykańskiego rozgrywającego Panthers. Po raz kolejny Skakowski wykorzystuje bloki linii ofensywnej. Bardzo dużo tam robił między innymi Marek Stajer i będzie trzecia próba. Bilety na Igrzyska Sportów Olimpijskich The World Games można kupować na platformie e bilet kropka p l. Zachęcamy między innymi do pojawienia się na ceremonii otwarcia, to już w czwartek dwudziestego lipca o godzinie dziewiętnastej na stadionie Wrocław, czyli na stadionie Śląska Wrocław. Bilety już od dziesięciu złotych. Morowik podanie na skrzydło, niekompletne, zbyt niskie tym razem do jednego ze swoich kolegów. Bardzo dobrze także zachował się w obronie Jędrzej Smolarski. Będzie czwarta próba, dziewięć yardów i teraz ciekawe, czy będzie kopać z pola Adam Nelip. Teraz szybko liczę, to byłoby około nawet trzydziestu ośmiu yardów do bramki po wznowie, po snapie. Chyba jednak decydują się grać czwartą próbę. Pistol formation, Morowik posyła piłkę w pole punktowe do Matkowskiego. Przyłożenie! Hat-trick Patryka Matkowskiego, jest touchdown. dwudziestopięciojardowe podanie do Patryka Matkowskiego, jest czterdzieści jeden do zera. Kapitalny mecz Matki na niewiele ponad miesiąc do Igrzysk Sportów Nieolimpijskich The World Games dwa tysiące siedemnaście.
Adam Nelip, podwyższenie za jeden punkt, po raz kolejny udane. czterdzieści dwa do zera dla Panthers Wrocław. Z kolei Seahawks Gdynia podwyższają wynik w Białymstoku, już jest trzydzieści pięć do dwudziestu dla podopiecznych Macieja Cetnerowskiego, więc jesteśmy coraz bliżej czwartego superfinału z rzędu Seahawks Gdynia Panthers Wrocław, prawdziwy już klasyk polskich rozgrywek. No, Eagles stoją, czekają z opuszczonymi głowami, dają z siebie wszystko dzisiaj warszawianie, ale są po prostu bezradni. Bardzo długo teraz Wiktor Nowak z dziewięćdziesiątką ósemką w formacjach specjalnych stał z głową spuszczoną, patrzył, patrzył w murawę. No, nie widać jakiegoś wielkiego poruszenia po stronie Warsaw Eagles. Poza linią boczną niewielu zawodników z Warszawy rozmawia ze sobą, wszyscy stoją lub siedzą z założonymi rękoma, ale no, nie mają dzisiaj we Wrocławiu kompletnie nic do powiedzenia. Nelip po raz kolejny wykopuje piłkę na touchback i Karol Żak znów będzie miał do przejścia prawie całe boisko dzisiaj bez większych sukcesów w zdobywaniu terenu po stronie Warsaw Eagles. Na The World Games dwa tysiące siedemnaście poza futbolem amerykańskim i żużlem zawody między innymi w biegu na orientację, w bulach, w fistballu, w korfballu, w kajaku polo, w karate, w kickboxingu, w lacrosse, w łucznictwie, w muay thai czy w latających dyskach frisbee. Teraz Ezekiel Graham bieg na zewnątrz i po raz kolejny powstrzymany przez kilku defensorów Panthers Wrocław. Rzadko dochodzi do sytuacji takiego czystego takla po stronie Panter. Najczęściej dwóch albo nawet trzech zawodników atakuje jednego z rywali. No, z boiska teraz zeszli między innymi Kamil Ruta z szóstką i Mateusz Kamiński z dwudziestką czwórką. Gdzieś już wprowadzani na boisko powoli rezerwowi w barwach Panthers Wrocław.
Karol Żak będzie... Screen jest! Boom! Ależ to było przeczytane! Doskonała akcja Mateusza Szeflera. To musiało boleć Ignacego Studzińskiego. Mateusz Szefler po prostu czekał na swojego rywala, tylko czekał, aż utrzyma piłkę w rękach i potężnie uderzył Ignacego Studzińskiego. To jest jednocześnie koniec trzeciej kwarty. Krótka przerwa i rozpoczynamy czwartą, ostatnią odsłonę półfinału we Wrocławiu.